Wyobraź sobie, że pewnego dnia nie pamiętasz imienia ukochanej osoby lub nagle zapominasz drogi do znajomego miejsca. Wydaje się, że to drobnostka, ale to właśnie te niepowodzenia mogą być pierwszymi oznakami poważnej choroby, która stopniowo odbiera wspomnienia i niszczy osobowość. Choroba Alzheimera to nie tylko słaba pamięć. To poważne wyzwanie zarówno dla osoby cierpiącej na tę chorobę, jak i dla jej otoczenia. W tym filmie dowiesz się o wczesnych znakach ostrzegawczych, które są ważne, aby dostrzec je na czas i zrozumieć, dlaczego musisz działać już teraz. Obejrzyj film do końca, to będą bardzo przydatne informacje. A więc zaczynamy. Na naszym kanale mówimy o demencji i wszystkim, co musisz wiedzieć. Subskrybuj, aby być na bieżąco. Niezauważalne zaniki pamięci. Choroba Alzheimera zwykle zaczyna się od subtelnych lapsusów, które można łatwo wytłumaczyć zmęczeniem lub zmianami związanymi z wiekiem. Przede wszystkim cierpi pamięć. Osoba zaczyna zapominać, gdzie położyła klucze lub dlaczego poszła do innego pokoju. Wygląda to jak nieszkodliwe roztargnienie, ale badania pokazują, że takie małe niepowodzenia są związane z pierwszymi zmianami w hipokampie, obszarze mózgu odpowiedzialnym za tworzenie i przechowywanie nowych wspomnień. Na tym etapie często ma się wrażenie, że informacje dosłownie wymykają się z głowy, a próby odtworzenia wydarzeń kończą się dezorientacją i oszołomieniem. Gdy znane zadania stają się trudne. Inną oznaką choroby Alzheimera jest trudność w planowaniu i wykonywaniu znanych zadań. Rzeczy, które wcześniej były wykonywane niemal automatycznie, nagle stają się mylące. Osoba może zapomnieć, jak przygotować znane danie lub nie rozumieć, jak wypełnić prosty paragon. Neurobiolodzy przypisują to spadkowi aktywności płatów czołowych odpowiedzialnych za myślenie analityczne i zdolność do wykonywania operacji logicznych. Niepowodzenia te mogą się stopniowo kumulować, powodując dodatkowy stres i uniemożliwiając życie w normalnym tempie. Trudności z mową. Problemy z pamięcią i logiką często idą w parze z trudnościami w komunikacji. Osoba może potrzebować dużo czasu, aby znaleźć odpowiednie słowo, a rozmowy stają się krótsze z powodu częstych przerw. Specjaliści podkreślają, że wczesne zaburzenia mowy są ważnym sygnałem problemów poznawczych. Zmniejsza się szybkość percepcji, trudniej jest budować łańcuchy znaczeniowe. Czasami pojawia się strach przed wyglądaniem na niezdarę, co powoduje, że dana osoba unika komunikacji lub zastępuje zapomnianą frazę prostszą mową. Zmiany nastroju i zachowania. Ostra drażliwość bez wyraźnego powodu, szybka zmiana z radości w apatię lub odwrotnie. Kolejny przejaw wczesnego stadium choroby Alzheimera.
Badania pokazują, że choroba wpływa nie tylko na pamięć, ale także na te obszary mózgu, które są odpowiedzialne za kontrolowanie emocji. Może to prowadzić do utraty zainteresowania dawnymi hobby, unikania spotkań z przyjaciółmi i potrzeby samotności. Bliscy często zauważają, że dana osoba ma trudności z reagowaniem na znajome rzeczy i woli pozostać w domu bez kontaktów towarzyskich. Problemy z orientacją w czasie i przestrzeni. Wreszcie, nieoczekiwane trudności w orientacji stają się ważnym powodem do niepokoju. Osoba może pomylić daty lub zapomnieć, jaki jest miesiąc lub rok. Na znanej trasie zdarzają się sytuacje, w których wybór drogi staje się trudny lub w ogóle nie jest jasny. Według Światowej Organizacji Zdrowia to właśnie nagła dezorientacja najczęściej skłania ludzi do szukania porady lekarskiej we wczesnych stadiach choroby Alzheimera. Im wcześniej takie zaburzenia zostaną zauważone, tym większe szanse na spowolnienie postępu choroby i zachowanie jakości życia. Trudności w podejmowaniu decyzji. Czasami dana osoba nie może wybrać między dwiema znanymi opcjami, na przykład jakie jedzenie kupić lub gdzie pójść na spacer. Nawet najprostsza decyzja nagle zamienia się w długi proces myślowy. Prace naukowe wskazują, że wraz z początkiem choroby Alzheimera zmniejsza się aktywność części mózgu odpowiedzialnych za ocenę ryzyka i wybór strategii behawioralnych. W rezultacie wzrasta niepewność, a drobne codzienne zadania zaczynają wydawać się przytłaczające. Problemy z koordynacją i drobnymi zdolnościami motorycznymi. Jeśli wcześniej dana osoba spokojnie radziła sobie z wiązaniem sznurowadeł czy obieraniem warzyw, teraz czynności te sprawiają jej trudność. Wynika to z zaburzeń w obszarach mózgu odpowiedzialnych za zdolności motoryczne i precyzyjne ruchy rąk. Zmniejszoną koordynację można zaobserwować w najbardziej znanych czynnościach, od nalewania herbaty po pisanie na telefonie. Nietypowe zmiany w zmyśle węchu. Niektóre badania pokazują, że pacjenci z chorobą Alzheimera mogą mieć problemy z identyfikacją zapachów i to na stosunkowo wczesnych etapach. Czasami ludzie nie czują ostrych aromatów lub odwrotnie. Nagle zaczynają narzekać na zapach, którego nikt inny nie czuje. Naukowcy sugerują, że jest to spowodowane uszkodzeniem ścieżek węchowych, które są jednymi z pierwszych części mózgu, które ulegają degeneracji. Zaburzenia snu. Część pacjentów doświadcza nagłego wzrostu potrzeby snu lub przeciwnie, ciągłych przebudzeń w środku nocy. Wielu zaczyna zasypiać w niedogodnych momentach, np. w ciągu dnia podczas rozmowy. Wynika to z nieprawidłowego działania tzw. zegara biologicznego, systemów mózgu, które regulują cykle snu i czuwania. Dodatkowo zmęczenie potęguje fakt, że organizm stara się zrekompensować pogorszenie funkcji poznawczych.
Ciągłe powtarzanie pytań i historii. Osoba może nieświadomie powiedzieć to samo kilka razy w krótkim okresie czasu, nie pamiętając, że już wcześniej podzieliła się tymi informacjami. Dotyczy to nie tylko wspomnień z przeszłości, ale także codziennych chwil. Czy wiesz, gdzie jest mój telefon komórkowy? I to samo pytanie 10 minut później. Takie zachowanie wynika z awarii pamięci krótkotrwałej i niezdolności do utrwalenia nowych informacji w głowie, przez co każde powtórzenie brzmi dla niego jak myśl wypowiedziana po raz pierwszy. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś tego rodzaju zachowania? Napisz w komentarzu, podziel się z nami swoimi przemyśleniami. Obejrzyj inne filmy na naszym kanale. Tutaj omawiamy wszystko, co musisz wiedzieć o demencji. Jest to bardzo istotna kwestia w dzisiejszych czasach. Jeśli podobał Ci się ten film, polub i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia na innych naszych filmach.